Justyna Gradek opublikowała zdjęcia w dresie pochodzącym z kolekcji Joanny Przetakiewicz. To kolejny raz, kiedy gwiazda wrzuca tak udaną stylizację. W sportowym wydaniu prezentuje się znakomicie. Wiemy, ile kosztuje ten zestaw. Justyna jest fotomodelką, która bardzo często współpracuje z różnymi magazynami, była także jedną z tak zwanych KSW Girl. Prywatnie związana jest z zawodnikiem MMA, Karolem Miśkiewiczem. Celebrytka bardzo często wrzuca ich wspólne zdjęcia na swoje konto na Instagramie. Obserwuje je aż 842 tysiące osób. Poza prywatnymi fotografiami bardzo często pojawiają się również stylizacje. I to właśnie one przyciągają do profilu mnóstwo fanów. Dla wielu dziewczyn Justyna Gradek jest inspiracją w kwestii stylu. Celebrytka w jednej z nowszych stylizacji użyła przepięknego sportowego kompletu marki La Mania, której założycielką jest Joanna Przetakiewicz. Dres wykonany jest z połyskliwego, przyciągającego spojrzenie materiału. Komplet ma przepiękny, głęboki odcień zielonego. Bluza posiada kaptur, z przodu jest zapinana na zamek. U dołu ma szeroki ściągacz. Z boku rękawów wszyty został lampas z logotypem marki La Mania. Bluza kosztuje 990 zł, a spodnie do kompletu 890 zł. Dół kompletu ma mocne marszczenie w pasie i na dole nogawek, które również z boku mają wszyty lampas. Dresy dostępne są nie tylko w zielonym kolorze, lecz także fioletowym. Justyna Gradek sportowy komplet zestawiła z dopasowanym czarnym topem oraz botkami z wysoką szpilką, które przełamują całość stylizacji. W komentarzach fani zwracają uwagę zwłaszcza na kolor dresu, który naprawdę robi ogromne wrażenie. Wygląda jak lejąca się tkanina, która w świetle łapie złote refleksy. To zdecydowanie nietypowy dres. A jak wam się podoba? Waszym zdaniem wart jest takiej ceny?